Przechodzimy do Effects, Filter and Equalizer, Parametric Equalizer. Tutaj wybieramy sobie predefiniowany preset Loudness Maximizer. I co on nam daje? On jest tutaj, żeby nie było. Um, I co on nam daje? Po pierwsze, y, od pasma sto dwadzieścia herców w dół um, zwiększa nam częstotliwości niskie o trzy decybele, czyli nasze basy po prostu. A high pass, czyli e, filtr, mm, który nam zwiększa wysokie częstotliwości od sześciu tysięcy herców e, w górę, po prostu podgłasza nam te częstotliwości o sześć decybeli. Ja w moim przypadku, jako że to jest mikrofon dość jasny, usta- ustawię sobie to na cztery decybele, niskie pasma na jeden decybel. Um, I tak sobie właśnie tak to wygląda. Mam, ustawię zakres na trzydzieści decybeli i tak to właśnie wygląda. Akceptujemy sobie, już nam się audio zmienia. E, następnie przechodzimy do Effects, Amplitude and Compression, Normalize i tutaj normalizujemy sobie do jakichś dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu procent, nawet dziewięćdziesięciu ośmiu procent. To zostawiam w waszych rękach, musicie dojść do tego, na jakim poziomie to fajnie brzmi, w jakim procentażu, jeżeli tak to można ująć, e, fajnie u was to brzmi. Ja powiedzmy, że zaakceptuję dziewięćdziesiąt procent. Apply. Następnie przechodzimy do Effects, Amplitude and Compression, Dynamic Processing. Tutaj w, musimy sobie stworzyć coś takiego, taki kompresor w Dynamic Processingu, e, który mam tutaj. E, jak to, jak tego dokonać właściwie? Będziecie mieć taką tutaj ten kwadracik, przesuwacie go tutaj mniej więcej tutaj, e, dajecie po prostu edit point, e, jakieś minus dwadzieścia, dwadzieścia siedem, ok. I prawie, bo ratio musi być jakieś mniej więcej dwa zero trzy. E, także spróbujmy jeszcze raz, minus dziesięć powiedzmy tutaj i mamy to ustawione. Z tym kwadracikiem tutaj nie musimy nic zrobić i jest dobrze ustawiony. Akceptujemy. Zrobił nam się duży przester, ale spokojnie, już go, um, już go redukujemy. Amplitude and Compression, Normalize i znowu na dziewięćdziesiąt procent. Już mamy e, nasze audio prawie gotowe. Wystarczy tylko, że jeszcze sobie e, nasze, nasze syczki tutaj, e, które, e, igiełki, które wystają, e, je sobie mm, zmniejszymy. O, zaakceptowałem do całego e, nagrania. Chwila, moment. Robimy to już szybciutko. Ok. I jak widać, tak to wygląda. Jeżeli wam na przykład te syczki nie przeszkadzają, nie musicie robić ostatniego kroku z D S R Lite, bo po prostu to będzie działało. Nie pozostało nam nic innego, jak przesłuchanie tego. Jeden, dwa, trzy. Cześć, witajcie. Brzmi bardzo fajnie. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Jeżeli się przydał, zostaw łapkę w górę i jakiś komentarzyk, to naprawdę motywuje, a ja się będę z wami żegnał. Bywaj.